Witam w kolejnym odcinku Prozemsty. Dzisiejszy post jest trochę wulgarny, a opowiada historię o człowieku, który był szykanowany, prześmiewany w swoim rodzinnym mieście i jego zemstę. Zapraszam do słuchania. Opublikowane przez Revenge Throwaway 999. Dorastałem w konserwatywnym, małym miasteczku w wiejskiej okolicy, silnie zdominowanym przez religię. To sprawia, że ludzie przykładają dużą wagę do moralnej czystości i wyglądu. Najważniejsze jest utrzymanie swojej reputacji. Każdy musi co tydzień chodzić do kościoła, a ludzie są surowo osądzani za to, że wydają się grzeszni. To było dla mnie złe, ponieważ od urodzenia byłem na przegranej pozycji. Widzisz, jestem dzieckiem gwałtu. Moja mama straciła rodziców, gdy była młoda i została przyjęta przez wuja i ciotkę. Wujek zajmował ważne stanowisko w lokalnej grupie religijnej. Kiedy więc on i kilku jego przyjaciół zaczęli molestować moją mamę, wszyscy to zignorowali. Kiedy zaszła w ciążę, została zniesławiona, aby pokazać, że jest nierządnicą, która uwodzi żonatych mężczyzn. Została wyrzucona z domu wujka. Dlaczego nie wyprowadziła się z miasta, nie wiem. Urodziłem się poza związkiem małżeńskim i bez ojca, napiętnowany jako grzeszny wyrzutek. Moje dzieciństwo było gówniane. Nie wchodząc w szczegóły, wystarczy powiedzieć, że zanim poszedłem do szkoły, byłem dość uszkodzony. Szkoła pogorszyła tylko sprawę. Byłem nieustannie prześladowany. Nauczyciele też nie byli po mojej stronie, ponieważ wszyscy byli częścią wspólnoty religijnej, która uważała mnie za splamionego. Wyobraź sobie, że jesteś jedynym czarnym dzieckiem w mieście prowadzonym przez Ku Klux Klan. Można to przyrównać do tego, jak tam było dla mnie. Więc tak, w szkole stałem się dzieciakiem do bicia i wyszydzania. Celowo stałem się dziwny i wrogi, żeby zniechęcić ludzi. Ludzie traktowali mnie, jak byłbym uszkodzony i poplamiony, więc wziąłem to i zmieniłem w coś, czym mógłbym się chronić. Mimo to udało mi się skończyć szkołę z przyzwoitymi ocenami. Daleka ciotka, moja jedyna przyzwoita krewna, pomogła mi dostać się na studia w prawdziwym mieście. Była czarną owcą w rodzinie i może widziała we mnie siebie. Mniej więcej w tym czasie moja mama zapiła się na śmierć. Nie można jej za to winić. Miała polisę na życie, która pomogła mi w nauce. Życie w dużym mieście mnie wyzwoliło. Poszedłem na terapię i udało mi się wyleczyć rany, które zadało mi moje rodzinne miasto. Pozbyłem się tego gównianego miasta, ale myślę, że jego część nigdy mnie nie opuściła. Mijały lata. Zostałem w kimś rodzaju konsultanta analitycznego. Pracuję dla międzynarodowej firmy, która wykonuje nieszablonowe analizy dla innych firm. Nie będę wchodził w szczegóły, aby chronić swoją tożsamość, ale pomagamy w rozwiązywaniu wszelkiego rodzaju sytuacji. Cóż, w mojej pracy czasami jestem wzywany do pomocy przy redukcji zatrudnienia. Jest to do dupy. Współczuję ludziom, którzy zostali zwolnieni, ale gdybym tego nie zrobił, zrobiłby to ktoś inny. Kilka lat temu dostałem zlecenie, aby przeprowadzić audyt w 3 różnych fabrykach, a następnie wybrać, która z nich zostanie zamknięta. Jedna z tych 3 fabryk była w moim rodzinnym mieście. Widzisz, gówniane miasto, w którym dorastałem, było jednym z tych miast z jednym kominem, jak mówimy w moim kraju. Była jedna fabryka i trochę rolnictwa.
Tam pracowali wszyscy, a 60% ludzi w fabryce. Reszta gospodarki kręciła się, wspierając fabrykę i ludzi tam pracujących. Większość ludzi po wyjściu ze szkoły oczekiwała jedynie pracy w fabryce. Grupa religijna prowadząca miasto również prowadziła fabrykę. Ważnymi ludźmi w społeczności byli zazwyczaj szefowie w fabryce. Oznaczało to, że fabryka nie była tak dobrze prowadzona, awanse opierały się na świętości, a nie na zasługach czy umiejętnościach. Podróż powrotna do rodzinnego miasta była wspaniała. Większość ludzi na początku mnie nie rozpoznała. Pulchny wyrzutek stał się na zewnątrz tylko kolejnym korporacyjnym dronem. Przejrzałem wszystkie dokumenty, wysłuchałem ich przemówień i kłamstw, skontrolowałem procesy. W trakcie rzucałem aluzje i w końcu dowiedzieli się, kim jestem. Ludzie z fabryki urządzili wtedy dla mnie przyjęcie ze względu na dawne czasy. Było tam wielu moich kumpli ze starej szkoły. Wspominaliśmy fałszywe, dobre czasy razem. Mimochodem wspomniałem o kilku wydarzeniach zastraszania i ubliżania, których doświadczyłem, po prostu aby zobaczyć, jak atmosfera zmienia się niezręcznie. Potem śmiałem się z tego, jakby to był tylko żart i wyrosłem już z tego. Wewnątrz kipiałem z nienawiści i cieszyłem się tym wszystkim. Naprawdę uwielbiałem patrzeć na ich twarze, widzieć, kim się stali, bo pindolić to zamierzałem im to wszystko odebrać. W końcu wydawało się, że poczuli ulgę, wierząc, że mają szczęście, że to ja przeprowadzam audyt, że chłopak z rodzinnego miasta ich ochroni. Po kilkudniowej wizycie jeździłem po mieście wynajętym samochodem, żeby zobaczyć, jak żyją ludzie i przypomnieć sobie, jak tam jest. Mój stan umysłu był zbliżony do podniecenia seksualnego. Nigdy nie rozumiałem, dlaczego ludzie zajmują stanowiska władzy, ale tak, teraz zrozumiałem. Reszta to, jak mówią, historia. Napisałem naprawdę zjadliwy raport dokumentujący każdą małą wadę i błąd, jaki kiedykolwiek popełniono w tej fabryce. Nie musiałem kłamać ani fabrykować. Po prostu wybierałem rzeczy, które istniały i polerowałem je, aż wyglądały jeszcze gorzej niż były. Fabryka została zamknięta, a przez kolejne 3 lata miasto umarło. Żadne nowe przedsięwzięcie biznesowe nigdy tam nie powstało. Wzrosło używanie narkotyków i alkoholu, podobnie jak przestępczość i przemoc domowa. Rozpadło się normalne życie, rozpadły się rodziny. Nadal nie doszli do siebie z wyjątkiem kilku jaśniejszych dusz, które się wyprowadziły. Wciąż czasami sprawdzam ich media społecznościowe, ciesząc się, jak gówniane jest ich życie, jak w końcu wszyscy zapłacili za to, co zrobili mnie i mojej mamie. Nie mam ani odrobiny wyrzutów sumienia. Gdybym mógł to zrobić wszystko jeszcze raz, zrobiłbym to. Tylko chciałbym być obecnym i obserwować ich, kiedy otrzymali wiadomość o zamknięciu fabryki. Do diabła, w mojej fantastycznej wersji wydarzeń zostałbym w mieście przez rok, żeby zobaczyć, jak wszystko się wali. W rzeczywistości wrócę tam tylko raz. Kiedy wujek w końcu umrze, pójdę i nasikam na jego grób. To był trochę mroczny post. Ale od czegoś wszystkiego musiała się zacząć jego historia, więc nie wiem, nie będę komentował, czy zrobił dobrze, czy źle. Dzięki za wysłuchanie, pozdrawiam wszystkich serdecznie i do następnego razu.